Tonight's the night we're gonna make it happen. Tonight we'll put all other things aside. Giving it time and show me some affection. We're going for those pleasures in the night. I want to love you, feel you, wrap myself around you. I want to squeeze you, please you. I just can't get enough. And if you want real slow, I'll let you go. I'm so excited, I just can't hide it. I'm about to lose control and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. And I know, I know, I know, I know, I know, I want you. Let's get excited. Oh, we just can't hide it. No, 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 no. I'm about to lose control and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. No, no. I know, I know, I know, I know, I know, I want you, I want you, want you.
Ponad dwa tysiące lat temu, gdy gwiazda świeciła na niebie, szukali dla siebie miejsca na ziemi, byleby blisko siebie. Szukali jakiegoś schronienia od wiatru. I przed nocą, by móc spokojnie zasnąć, jeszcze tak przed północą. Dzieciątko wszak spać nie daje, wesoło sobie kwili, a oni szukali miejsca, by cieszyć się z tej chwili. W udziale im przypadła stajenka nie byle jaka. Nie jedna tu dziewczyna pragnie takiego chłopaka jak stajenka owa, wyciosana z drewna. Przy takim chłopaku każda poczuje się jak królewna. I Józef i Maryja schronili się w stajence, a dziecię się zdrzemnęło na matki spokojnej ręce. Lecz noc jest jeszcze młoda, nie wiedzą, co ich czeka. Zastęp aniołów pierzastych bierze do nich z daleka, wszędzie śnieg rozsypują. Takie to łobuziaki, a śnieg jest jak pierzyna i sen nie byle jaki.
Anioły opiekuńcze pilnują tej rodziny, by nikt ze złą intencją nie odwiedzał dzieciny. I nagle ciszej, bezpieczniej, sen na powiekach siada. Lecz oto wesoła brygada jak piorun z nieba wpada, barwnie się kręcą dokoła, tańcują z czystej radości, to są wszak krakowianki i z całej swojej miłości witają dzisiaj dziecinę i dla niej ten taniec mają, z nadzieją i uwielbieniem na dziecinę zerkają.
Hej, na krakowskim rynku maki i powoje, maki i powoje. Chłopcy i dziewczęta malowane stroje, chłopcy i dziewczęta malowane stroje. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkonik hulaj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkonik hulaj, laj, poprzez cały kraj. Lajkonik hulaj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkonik hulaj, laj, poprzez cały kraj. Hej, na krakowskim rynku gołębie zleciały, gołębie zleciały. Słychać jak tam grają mariackie hejnały. Słychać Tam grają mariackie hejnały. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj.
W tym tańcu, w tych kolorach świat cały zaczarowany i znowu ktoś nadchodzi radością pokierowany. Z barankiem i osiołkiem pastuszkowie zmierzają, by odwiedzić dzieciątko, jasnej gwiazdy słuchają. Zwierzęta mocno zdziwione, co to się dziś wyprawia? Co to za cuda nocą, co to jest za zabawa? Zwierzęta zaciekawione na dziecinę zerkają, a pastuszkowie mateczce gratulacje składają. Anioły się uśmiechają, bydlęta same klękają, znają wszyscy kolędę, cuda wszem ogłaszają.
Lecz wtem w dziki szał baranek nasz wpada, a osioł robi i na obcych ujada. Kim są ci obcy tak strojni? A, to wszak trzej królowie. W dłoniach swych niosą podarki i po koronie na głowie. Dziś tu nic złego nie grozi naszej miłej dziecinie i każdy wierzy głęboko, że chwila ta nie przeminie, że ramię w ramię stać będą biedni oraz bogaci, że przez tysiące lat nic nie poróżni braci. Ale licho nie śpi. Czai się tuż za rogiem, bo tylko diabeł w szranki chce stawać z samym Bogiem. W ukryciu za kamieniami czorty już swoje knują i cicho plan omawiają i nawet złośliwie żartują. I chociaż w tej stajence wszystko tak sielankowe, to nikt nie wie, jak będzie, gdy przyjdą czasy nowe. <sighs> Te nasze czasy. Wszystko pędzi do przodu. A może ktoś bardzo blisko właśnie umiera z głodu? Oczy obcego przechodnia wiele ci mogą powiedzieć, gdy tylko zechcesz w nie spojrzeć. Gdy tylko będziesz chciał wiedzieć, czy rękę wyciągniesz w potrzebie, czy dachem się swoim podzielisz, a chlebem, a dobrym słowem obcego przechodnia obdzielisz. Czy dzisiaj anioły z nieba mają czas na radości? Co ty potrafisz powiedzieć na temat obojętności?